Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam was na pierwszy odcinek nowej serii Zagrajmy w Need for Speed Underground 2. Dokładnie tak, to wy wybraliście tą grę jako nowa seria na moim kanale. Także nie pozostaje nam nic innego jak tylko zacząć, ale zanim to jeszcze może powiem kilka rzeczy. Otóż już wcześniej próbowałem nagrać jakiś odcinek, ale niestety gra mi się zwiesiła. Mam nadzieję, że to się nie powtórzy. I co jeszcze chciałem powiedzieć, że tutaj są wstawki filmowe, jakieś przerywniki i na nich oczywiście nie będę się odzywał, ale możecie też mi w sumie napisać, czy chcecie oglądać wszystko łącznie z tymi przerywnikami, czy tylko same wyścigi. Będę starał się grać możliwie jak najlepiej, wiadomo, ale to ze względu na to, że ustawię sobie poziom trudności na hard oraz będę grał na manualnym sterowaniu, chciałem powiedzieć, na manualnej skrzyni biegów, czyli będę sobie sam przełączał biegi i będę grał z wyłączonym catch-upem, jeśli w ogóle można to zrobić w karierze, czyli tak zwany doganiacz, można powiedzieć. Ja to tak sobie nazwałem, że no ci, którzy grali w Speeda, to wiedzą, o co chodzi. Okej, myślę, że chyba to tyle i możemy zaczynać. Mam nadzieję, że mi się nigdzie gra nie zwiesi. Jeszcze sobie mikrofon poprawię. Okej, tak jest dobrze. Zobaczę sobie jeszcze w ustawieniach, czy się ustawia tak. Jest Career Difficult Hard. Okej, tutaj jest wszystko w porządku. Aha, jeszcze co do audio. Ci, którzy mnie śledzą na Facebooku, to już czytali tę wiadomość, ale jeszcze powiem tutaj. Otóż, jak słyszycie, a raczej nie słyszycie żadnej muzyki w tle, a to dlatego, że wrzucę... Znaczy nie, no teraz już słyszycie jakąś, ale to nie jest oryginalna z gry. Dlatego, że YouTube prawdopodobnie mógłby się przyczepić do praw autorskich, do których ja nie mam. Znaczy, no, których nie mam do muzyki, którą EA wybrało jako utwory w backgroundzie. Dlatego sam wybrałem jakąś muzykę. Mam nadzieję, że przeżyjecie to jakoś. Nie będziecie flamić na mnie, że wybrałem jakieś słabe utwory albo że komuś się one nie podobają. No trudno, no, musiałem sobie jakoś z tym poradzić, nie chciałem mieć później problemów z kanałem. No dobra, myślę, że to tyle. Możemy w sumie zaczynać. Wciskamy karierę. Jak widzicie, tutaj próbowałem nagrać, ale rozpoczniemy nową. Tak. Name. No tak jak mam. Milosztor nie mogę, kurde, dobra, to Miłosz będzie. Tak, tak, tak.
Hey, Hotshot, you're cleaning up out there. You took out Eddie, scored the babe. Have you thought about what's next? I don't think there's anyone out there that can beat you.
We like what we see. There's room in my posse for you, and I ain't taking no for an answer. What's it gonna be?
Hey, the party's kicking and they want their star. You better get here quick. Hello? Hello?
Yeah, everything's cool. I just had to take care of a little problem.
Jak widzieliśmy, najwyraźniej ktoś się pozbył konkurencji. To było w przeszłości. Teraz mamy teraźniejszość.
I figured you might want to change things up to help clear your head. Can't say I blame you. Hey, listen. When you get to Bayview, my gal Rachel will hook you up. She's loaned you her ride. It's at the airport waiting. Now it's her baby, so be gentle. Good luck, bro. Be seeing ya.
Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's friend. I heard your plane finally got in. Well, welcome to Bayview.
Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as SMS. I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use. Read the instructions to find out how it works.
Ok, wszystkie ważne informacje <clears throat> zdobywamy za pomocą SMS-ów, które dostajemy od naszych różnych kumpli, których tam po drodze zdobywamy. Teraz jesteśmy w Bayview na lotnisku i musimy odwieźć auto Rachel, czyli koleżanki naszej koleżanki w sumie. Wypożyczyła nam właśnie swoje auto. No i musimy o nie zadbać, nie możemy jej go zarysować, no ale wiadomo, to jest takie tylko umowne, także możemy dowoli tam hasać sobie po drodze, no ale postarajmy się jak najlepiej dojechać. Tutaj mamy pierwszą wiadomość o tym właśnie, o tych SMS-ach, że one będą przychodzić, że różne ikony, różne kolory i tak dalej. Ja się w to nie będę tutaj z tym zaznajamiał, ponieważ no powiedzmy, że już tam w miarę to ogarnąłem i wszystkiego się dowiemy podczas gry. Także możemy jechać.
Now check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it. This is the big city, you know. I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the mini-map.
No okej, no dobra. Jest tutaj system GPS. O, znowu jakaś informacja. Tak, status kariery i progres. Dobra. Trochę ten GPS mnie denerwuje, ponieważ nie jest tak jak w...
Yo, Rachel, heads up on some runs for you. Bunch of losers gathering for some racing. Now, it's a chance to add some easy coin to your account. I'm sending you the locations right now. I see you there.
Okej, dobra. Jakiś koleś dzwonił do Rachel i powiedział jej o jakimś wyścigu i od razu nam się zaznaczył.
Hey, Rachel. What up, girl? Word on the wire is that there's some action brewing in Fort Union. I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find them without much problem. My boys say it's some easy pickings, so I thought you might want in. Good luck. I'm out.
Okej, prawdopodobnie będziemy brać udział w tych wyścigach. Jak widzicie, coraz więcej kropek się pojawia, takich kółek, które symbolizują właśnie wyścigi. To są te kropki bez środka. Puste w środku są. Albo jakieś wiadomości dostajemy. Czekajcie, może to zobaczę. Aha, tutaj jest a propos mapy, minimapy. A, nic specjalnego. Dobra, to w sumie tyle. Nie będziemy tego czytać, nie będę wam tego pokazywał, bo to szkoda na to czasu. Zajmiemy się głównie wyścigami, no i fabułą mniej więcej, jak ona przebiega.
No jak widzieliście, zaczęło się od tego, że kilka miesięcy temu, chyba 6 miesięcy temu, ktoś niestety pozbył się konkurencji. No i chyba wysłali nas, żebyśmy porachowali im kości i pokazali, kto tu jest najlepszy. Czyli coś w stylu Szybkich i Wściekłych, także doskonale skojarzycie sobie tą historię. Aha, jeszcze co do GPS-a, właśnie podoba mi się to, że tak jak we współczesnych grach jest teraz, na minimapie nam pokazuje trasę podświetloną, jak mamy jechać, a tu mamy strzałkę, która, kurczę, czasami szybko zmienia kierunek i czasami nie wiadomo, w którą ulicę będziemy musieli skręcić, więc trzeba uważać. Dobra, dojechaliśmy do garażu. Jeszcze tylko przeczytam wiadomość. Changing steering controls. Dobra, wiem o tym. Okej. No to wchodzi... A poczekajcie, jeszcze zobaczę sobie opcję na chwilę. Nie, nie tutaj. Nie ma tu controlsów? No trudno, dobra. Wchodzimy. I tak, wchodzimy do sklepu. Znaczy nie, dobra, to nie jest garaż, to jest sklep.
Finally, where have you been with my ride, huh? There better not be a single mark on it. Sam claims you can drive. Maybe so, but you ain't using my ride. Use your cash to pick out a set of wheels. I'll call you later. Oh, hey, I forgot. Samantha called. Your insurance payout just came through, so she wired it over. This should be enough to cover the cost of any one of these rides. I'll check in with you later.
Dobra, musimy sobie teraz wybrać nasze pierwsze autko. Tamto oczywiście nie było nasze, to było Rachel, więc musimy mieć też czym jeździć. Ja sobie zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Oj. Aha, okej. Czyli prawym przyciskiem się wychodzi. Jak można to jakoś obrócić? Chyba nie. Próbuję klikać coś, centeges. Chyba nie można obracać, albo ja o tym nie wiem. Ja sobie wezmę Focusa, ponieważ mi się to auto podoba. Na dole mamy trzy parametry, to jest od lewej przyspieszenie, maksymalna prędkość i handling, czyli powiedzmy kontrola auta, czy tam utrzymanie się na nawierzchni. Coś takiego można to powiedzieć po polsku. <laughs> Nie wiem, jak to fachowo się nazywa. Możecie mi poprawić i napisać w sumie. No, to będzie miłe z waszej strony, jeśli wiecie dokładnie, jak to ująć w jednym słowie. Jednym słowem. Dobra, bierzemy tego Focusa. Tak jest. Zapisujemy. No i ciśniemy.
All right, now that you got yourself a set of wheels, head over to my garage. And don't bother looking for races, because there's nothing going on. And don't keep me waiting again.
<laughs>
See you there.
Okej. Musimy jechać teraz do... Czekajcie, jeszcze muszę coś zobaczyć. Aha, dobra, to są te wiadomości i potwieram, żeby mi się nie wyświetlały. Dobra. Musimy jechać teraz do garażu i tam będziemy mogli składować swoje wszystkie auta. Poznamy tam, powiedzmy, mechanika, jeśli tak to będzie można nazwać tą osobę. Jak widać, Rachel nam bardzo pomaga. Trochę ironicznie z nami pogrywa, ale ogólnie jest miłą osobą, jak się można domyśleć. Jestem ciekaw, kiedy spotkamy naszą przyjaciółkę właśnie, która nas tutaj wezwała. Bo na razie wszystko dzieje się gdzieś obok niej. To jest jakieś info jest, może weźmy to. Zobaczymy o czym... Aha, event filtering. Nie, nie, dzięki, dobra. To jest informacja o tym, że na mapie możemy sobie filtrować różne eventy, czyli wyścigi. Dobra, to mamy Race Breaker. Ok, jest jakiś Race Breaker. Nie wiem, co dokładnie z tym chodzi, ale było napisane, żeby zamontować sobie nitro. To się pewnie jeszcze jakoś później dowiemy. Dobra, tutaj już na prawo mamy garaż. Jak widzicie, to są takie latarnie czasami wyróżniające się od innych. Świecą właśnie na taki konkretny kolor. I to od razu możemy sobie skojarzyć z tym, że tu jest jakiś punkt, z którego możemy skorzystać. Jakiś sklep, jakiś racing czy cokolwiek innego. Okej, wchodzimy do garażu.
Let me give you the 411. Everything in the Bayview race scene goes through me.
And if you haven't noticed yet, it's the place to be. The race scene here is big. Whatever you like, you can find it, if you know where to look. Drag, drift, circuits, and way more. The scene runs so deep, we're racing in places you wouldn't believe. Of course, with that comes an opportunity for some serious money. Best of all, there's an invitation-only series called the Underground Racing League for the elite driver, where the coin and the props are off the hook. All it takes is the right cred and the proper connections. Remember, this is my town. You're a guest, so max respect. Round back is Tommy. He's a wizard under the hood. He'll hook you up.
Hey, dude, Rachel set it up so you can handle all your business out of the garage. She set aside some room for you. Come on, I'll show you where you can store your rides.
No dobra. Teraz przejdźmy do naszego garażu.
Yo, here we are. Your own personal space. You can lay out all your parts and gear here. There's also some tools in the back so you can custom tune your ride.
Dobra, to możemy składować sobie nasze auta. Jak zobaczymy, mamy tutaj 5 slotów. Nie wiem, czy będę kupował różne auta, chociaż może jedno jeszcze będę kupował. Po prostu z innej klasy, powiedzmy. Bardziej ociężałe, cięższe, ale zobaczymy jeszcze. Możemy też zobaczyć visual rating po prawej stronie. Za każdą zmianę w aucie, chodzi mi o wygląd i oczywiście parametry, będzie nam wzrastał ten właśnie poziom ratingu. Im wyższy, tym lepiej, bo chyba będziemy wtedy dostawać więcej kasy za wyścigi, albo się mylę. No, w każdym bądź razie do czegoś to służy. Okej. Change parts, no to możemy sobie zmieniać różne elementy samochodu, tak jak mówiłem, tuningować go. Także my oczywiście nic nie mamy, więc tam nie będę wchodził, bo nie ma po co. No to jeszcze mam jakieś nagrody. Okej, myślę, że to tyle. Możemy wracać, nie tutaj właśnie, do trybu eksploracji.
Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the city tonight. I've uploaded the race locations into your map. Go out there and start making a name for yourself.
No dobra. Dostaliśmy wiadomość, że w mieście są porozstawione jakieś wyścigi, porozstawiane już, gotowe do tego, abyśmy w nich uczestniczyli. I włączymy sobie może mapę.
I no, tutaj nie ma nic ambitnego, po prostu mamy różne kropki, znaczy dwie rodzaje kropek w sumie, takich ogólnych, dwie kategorie. Te takie pełne, zapełnione, takie Car Lot, Performance Shop, Garage, to są właśnie mniej miejsca, a kropki, które są puste w środku, to są różnego rodzaju wyścigi. Możemy sobie filtrować, że na przykład pokazywało nam tylko jeden rodzaj wyścigów i tak dalej, i tak dalej. My jesteśmy zieloną strzałką, mogę to jakoś przybliżyć, o, mogę w miarę. My jesteśmy zieloną strzałką, pomarańczowe to są przeciwnicy. I podkreślam, że to są przeciwnicy, a nie auta, które sobie jeżdżą, czyli te takie statyczne. Pamiętam, że chyba w którymś Need for Speedzie, a może nawet w tym, można było podjeżdżać właśnie do tych przeciwników i jakoś wyzywać ich na pojedynek, ale to pewnie z czasem przyjdzie. I na razie skupimy się na wyścigach. Myślę, że na ten odcinek to było na tyle. To będzie taki wstęp. Od przyszłego odcinku już zaczynamy prawdziwe wyścigi i będziemy pracować na swoją sławę. Także mam nadzieję, że będziecie ze mną i będzie wam się ta seria podobała. No, sami ją w sumie wybraliście. No i tyle. Oczywiście zachęcam was też do zajrzenia.
Hey man, if you haven't already heard, I'm in the know when it comes to all the tuner gear coming and going in Bayview. If a shop's got something prime and worth looking at, I'll hit you on your SMS and let you in on it. The stuff usually goes fast, so pay attention to your message alert. Don't thank me just yet. I haven't figured out what you owe me in return. Call you later.
<laughs> Okej. Co bym powiedzieć, żebyście zajrzeli też na moje inne serie, takie jak Red Dead Redemption czy Red Dead Redemption Undead Nightmare oraz podejrzeli gameplaye z Battlefield 3 multiplayera. Gorąco was do tego zachęcam. Mam nadzieję, że sobie znajdziecie też coś dla siebie tam. No i to było na tyle. Do usłyszenia. Na razie. Hej!